Bardzo cieszę się, że przybywacie dzisiaj w ten drugi dzień Wielkiej Nocy z Puław, prawda? A więc przybyliście pielgrzymując do tego sanktuarium. Cieszę się i raduje się moje serce, ale tym bardziej serce Matki Najświętszej, że tak do niej przybyliście, wy chorzy tutaj, którzy przybywacie, aby powiedzieć: Maryjo, przyjdź mi z pomocą. A ona mówi: poproszę Jezusa. Dzisiaj, kiedy w tej radości zmartwychwstania, tu w tym miejscu, moi drodzy, tu we Florencji, tu koło Iłży, kiedy przybywacie w waszym pielgrzymce, polećmy te wszystkie wasze sprawy, wasze rodziny, wszystko to, co przynosicie jej w swoim sercu. Przede wszystkim też i kapłanów polecamy. Jakże z wielkim zatroskaniem mówiliście mi przed wejściem do sanktuarium, że trzeba modlitwy, że trzeba ufności, że trzeba przemiany serc. I tu już będzie zawsze też za was modlitwa. Matka Boża was bierze pod swój macierzyński płaszcz. Za chwilę wejdziemy również obok do pustelni świętego Charbela. A teraz polećmy jej się całym sercem w chwili ciszy. Królowo wniebowzięta Matko dobrego początku, Maryjo, Ty powiedz, coś w drodze widziała, jak zmartwychwstałego blask chwały widziała. To wielka radość Matki Bożej i dziś, gdy wspomina tamto wydarzenie, niech ta radość będzie waszym udziałem. I dlatego polecam was całym sercem, każdego z was, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Kochani moi, kiedy na te dni zmartwychwstania mówimy: Jezu, zamieszkaj w sercu moim, żywy i prawdziwy. Niech moje serce stanie się Twoim miejscem, żywym tabernakulum, abyśmy nieśli Jezusa innym. Moi drodzy, kiedy osobiście, bo to tylko kapłan może, czyściłem tabernakulum, tak mówiłem: Panie Jezu, jakie szczęście mam jako kapłan, że mogę przygotowywać Ci miejsce, żebyś, Jezu, Ty, który powiedziałeś, że nam przygotowujesz miejsce, mieszkanie w niebie. Tak sobie myślałem, moi drodzy, o wielu świątyniach, gdzie może ten tabernakulum już dawno nie było wyczyszczone. Taki przypadek wam powiem. Kiedy kilka lat temu byłem w Belgii, przy granicy z Luksemburgiem, byłem tam niejednokrotnie i pewnie w czerwcu się udam, bo w czerwcu pragnę 6 czerwca być we Francji, gdzie Jezus się objawił, serce Jezusa świętej Małgorzacie Alacoque. I 6 czerwca, tak was już polecę, właśnie będziecie w łączności by sercu Jezusowemu. I moi drodzy, kiedy byłem w Belgii, pamiętam kilka lat temu w mieście Arlon, pamiętam, że przyszło mi odprawiać w kaplicy, gdzie tabernakulum było. W zasadzie to nie było tabernakulum, bardzo brudne, ile było kurzu, tam była nawet pajęczyna, a w patenie hostie położone w tym brudzie i drzwiczki tabernakulum drewnianego były zepsute nie do zamykania. Byli Belcy, byli inne osoby, a ja klęczałem tam w Arlon, w tym kościele i przepraszałem Jezusa za to. I powiedziałem do nich, kiedy tu przybędę, musicie to zmienić. Jezus pragnie wam to powiedzieć, byście Go godnie czcili wszędzie, gdziekolwiek jest, bo jest żywy i prawdziwy. I moi drodzy, udało mi się tam pojechać 3 miesiące później do Arlon. I kiedy zajechałem, tyle ludzi przyszło. I nagle, kiedy miałem już zacząć mszę świętą, mówię to Trochę z wzruszeniem dzisiaj, bo mówią mi, będzie wielka niespodzianka dla mnie. I kiedy zszedłem, bo kaplica była tak podziemna, kiedy nagle zobaczyłem piękne tabernakulum złote i wszyscy ludzie. Pamiętam, że klęczałem i płakałem ze szczęścia. Bo widzicie, musimy to pojąć, musimy to sobie uświadomić, że jeśli przestaniemy wierzyć w Jego żywą obecność, to te wszystkie święta nie mają sensu. To ta nasza miłość nie będzie wierna, nie będzie mocna. Dlatego tak bardzo czcijmy Jezusa, Jego żywą obecność, On i przyjmujmy Go do serca, byśmy nie tylko Go czcili w tabernakulum, adorując Jezusa tu w tym miejscu. Kto chce, zawsze można przyjechać adorować Jezusa. Trzeba najpierw zatelefonować, ale to jest jedyna nasza nadzieja, obrona. Ty jesteś nadzieją, Panie, w Twoim zmartwychwstaniu. I tyle chciałem Wam powiedzieć i pobłogosławić Was, pielgrzymów. Przejdziemy jeszcze do celi świętego Charbela. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Niech Was błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Jest kość z jego ciała, ojca Charbela. Tutaj co 22 każdego miesiąca 22 są uroczystości. Przyjeżdżają ludzie z daleka.
O której godzinie?
Zawsze, każdy 20 Syna i Ducha Świętego. Amen. O święty Ojcze Charbelu. Oto oni tutaj, kto jest chory, niech podejdą chorzy tu.
Wszyscy jesteśmy chorzy.
Wszyscy chodźcie. Chodźcie tu bliżej do mnie, chodźcie. Odsunę, bo jest ołtarz na kółkach tutaj, bo tu też są msze celebrowane. Przejdźcie tu bliżej. Chodźcie tu bliżej do ojca Charbela.
Ojcze.
Połóżcie mi tak trochę rękę na nim. Połóżcie wy chorzy. Chodźcie.
Chodź tu jeszcze bliżej, chodź tutaj. Dostanie ręką? Tak. I teraz, o święty Ojcze Charbelu, Ty, który żyłeś w ubóstwie, posłuszeństwie, w pustelni Wannaja, spójrz na te siostry i braci, którzy są chorzy, potrzebują, abyś wsparł ich, by mogli zostać uzdrowieni. A teraz w ciszy poproście świętego Ojca Charbela o potrzebne łaski. Taką będzie wola samego Boga Ojca, ale przede wszystkim prowadź ich drogą miłości i wierności przykazaniom Bożym. Niech błogosławi Was Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
I wyśpiewajcie Was błogosławi olejem.
Święty Charbelu, patronie nasz, święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Człowiekowi wilkiem zamiast bratem być. I człowiek sam skazuje się, aby w piekle tym żyć. A ty ciesz się, ciesz, życie garściami bierz, bo On tak chce, po to tu posłał dziś ciebie i mnie, aby radość nieść ludziom.